Dzień dobry wszystkim. Pokażę dzisiaj miskanty olbrzymie. Mało o nich było ostatnio, bo kręciłem ogólnie banany, kolokazje i tak dalej, paulownie. A więc tak, pokażę Wam drugi rok miskanta, którego nie wykopywałem, bo część wykopuję, sprzedaję z wiosny, nie? Zobaczcie, ma jakieś 2,5 metra, nie? A zaraz Wam pokażę zaskoczkę jeszcze. Jak się daje dużo nawozu, ale jak powiedzmy sadzicie w maju, z kłączy. Nie wiem, siejecie, no, z nasion można powiedzieć, nie? No ale kłącza to się chyba sadzi, na pewno. To tu mamy takiego, czekajcie, cofnę się, postawię krzesło, żebyście widzieli ile wielkości. I on był w maju wysadzany. Widzicie to? Da się, tylko że bardzo duże ilości nawozu szły. W ogóle zobaczcie, jak śmiesznie rośnie do góry. <laughs> Dlaczego? Bo woda se spływa w tamtą stronę i jak podlewam, to pewnie wody jest tam więcej, nie? I on ma spokojnie ponad 2 metry, no podobnie jak tamten, też jest tak z 2,5 metra. Także widzicie, warto, jak się da dużo nawozu, to od maja mamy czerwiec, lipiec, sierpień. Można sobie zrobić bardzo szybko taki płotek, nie? Z miskanta. Teraz oczywiście będą pytania, bo bardzo dużo ludzi przychodzi. Jak on się mocno rozrasta? Nie rozrasta się jakoś mocno. Miskant olbrzymi ogólnie rośnie bardziej zwarcie. Miskant cukrowy, jak kupicie, to lubi dalej odchodzić, aczkolwiek czasami, widzicie, w takim rządku został posadzony. Potrafi sobie takie kłączko wyjść gdzieś tutaj, nie? Powiedzmy. Ale jak kosicie sobie z dwóch stron, macie dostęp, to ten miskant w życiu dalej nie pójdzie, no bo wy po prostu go ograniczacie, tak? Co wyjdzie gdzieś kieł, jest ścięty. Rozumiecie? Musicie rozumieć. No, jaki nawóz daje Mila, Jara Kompleks? Można dawać do trawy ogólnie wszystkie nawozy, które lubią trawę, czyli na trawnik i tak samo dajecie miskantom. I będzie rosło elegancko, oczywiście bez wody, to zapomnijcie. Teraz idziemy do miskanta, który tam jest posadzony też powtórnie, ale nie podlewałem tak jak tu i nie nawoziłem. Będziecie zaskoczeni. Zobaczcie, jakie prześwity. Widzicie? No, ile niższy, jakiś może do 2 metrów dobił, nie? Oczywiście chwastów musiałbym tym starane chwastnice ponoć wytępia, musiałbym dać koksu, czy koksu, no wiecie, o co chodzi, żeby to spryskać, nie? No i takie widzicie, nie jest takie za gęste. Wysycha troszeczkę z dołu. Ogólnie objawą miskanta źle uprawianego to jest wysychanie coraz wyżej, nie? Jak jest susza jakaś za duża. Ogólnie nie jest źle w tym roku, bo tak dosyć często pada, ale macie różnicę. Tak samo było sadzone tu i tam, ile jest gęściej. No, jak chcecie takie poradniki, O jakiejś roślinie, dokładnie tak jak to teraz powiedziałem, no to śmiało piszcie. I teraz tak, co w zimę z nim? Ja ścinam. Wróć w styczniu. Możecie nie ścinać, będzie się rozsiewał. Znaczy liście będą latać po ogrodzie, tak? Jak macie to gdzieś. A potem nowe wyjdą i w czerwcu te suchary podpadają, patyki jakieś tam zostaną, wycinacie i tak w koło Macieja, nie? Także taka sytuacja jest z miskantem. Nie wymarza, wychodzi znowu w maja, znaczy w maju, wymarza do ziemi. Potem odbija i w maju znowu macie takiego ładnego płotka, nie? No ale widzicie, bo jak coś słyszycie, jak pierdzi, to podlaczkiem i trzeba... O, znowu. <laughs> Nie było, że ja bąki puszczam na filmie. O, widzicie? Pięknie wygląda. Tutaj mam gunnerę, dlatego chciałem ją zacienić, żeby jej tak mocno nie paliło. Tyle, do następnego.